To masz na przyciski, masz ok? Tak, to masz ok. Ciekawe, czy zginę. Mam kamizelkę do drugiego poziomu na sobie, nie? I takiego fajnego kałaszka. To jest cel dobry pomysł na przykład, wiesz? To jest jakiś dobry pomysł. To nie jest zły pomysł, żeby takie coś właśnie robić, wiesz? Ale tu jest normalnie creepy. A się ciemno zrobiło. Czemu tu nikogo nie ma? To jest cisza w środku. Czyżby padł ktoś? Tutaj od bota może? Bo taka cisza? Okej. To się koleś musiał trochę zdziwić. I chyba się zdziwił.
Jednego poślemy tutaj, drugiego poślemy tutaj, a trzeci pójdzie sobie, o, nie mam. Tu coś leży. Tu coś leży, a tu raszalka leży. Ciekawe, czy przelutowana. Przelutowana raszalka. A widzę, że koleś porobił sobie bossy. Ale ja sobie tutaj przyszedłem, haha. I sobie pozbieram jego lucik teraz. <clears throat> No koleś, który nie miał farta, był zajęty lutowaniem. A ja to wykorzystałem. 49 poziom. Miał Azwala, tak właśnie słyszałem Azwala, jak strzelał tutaj koleś. Kurde, nie ma miejsca na tą memkę. Czekajcie, co on tutaj ciekawego jeszcze ma? Przelutujmy sobie to wszystko. Pewnie attachmenty, dodatki, wszystko tutaj będzie miał. Ma granaty. Morfinkę możemy sobie wstrzyknąć. W razie co. On ma strasznie dużo dodatku tutaj. Te dodatki mogą się przydać. I ma tutaj jeszcze AVS-kę. Czekajcie, co byśmy zrobili? To możemy wyrzucić, to też możemy wyrzucić. Z tego możemy zabrać raz, możemy zabrać dwa, możemy zabrać trzy. I tutaj to wyrzucić, to możemy zabrać. O, ma AKS-u dość fajnie zmodyfikowana. Ta MK tutaj, ta MK nie jest zbyt dobrze zmodyfikowana. Więc zrobimy sobie tak. Raz, dwa i trzy. MK wyrzucimy, weźmiemy Aksu. On jest nawet spoko zmodyfikowany. Tu jeszcze mamy kałaszka poraszali. Weźmiemy sobie pyk, weźmiemy sobie pyk. Co tu jeszcze możemy? Alu splinty. Splinty możemy zabrać zamiast painkillerów. Reduta ma zbitego do zera. Akacza, akacza. Czy ja potrzebuję akacza tego? Nie potrzebuję akacza. To nie, to nie, to nie. Dobra. Czysto tutaj. Czy on tutaj wszystko pozbierał? Tutaj widzę chyba jeszcze niepozbierany bocik. F1. F1. Tu mamy co, jakiegoś bocika. Mają tutaj jeszcze jedną AVS-kę. Czekajcie, bo ja mam kamzę trochę zbitą. Czekaj, to w sumie... Czemu ta kamza jest tak zbita? No, kto ją tak zbił? Czemuś ty ją tak zbił, co? A może ten będzie miał coś? Nie. Nie. Możemy sobie zrobić coś takiego, czekajcie. Raz, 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 raz i raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i zabrać to.
Dobra. Myślę, że jest okej. Myślę, że jest okej. O! Dobry. Witam panów tutaj. Co tu się podziało? Co tu się podziało? O której godzinie i czemu tak dużo tutaj leży? Dobra, raz, raz, raz. To damy sobie tu. To damy sobie tu. To damy sobie tu. Tu, tu, tu. To damy tu, to damy tu, to damy tu, to damy tu. To wyrzucimy i mamy M1 na 28%. Jest ok. Tu coś powyrzucali. Co oni tutaj powyrzucali? Mecy? Mecy sobie wezmę. W sumie nie będzie. Tu nie, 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 nie. Tu nic ciekawego. Tu jeszcze coś ciekawego pan ma. Aleś pan zdziwiony? No, ja też. Ten se śpi. Dobra, wychodzimy. O, ścięło mnie. Wychodzimy, wychodzimy, panowie. Dodatkowy hełm wejdzie? Nie, nawet tych hełmów nie biorę. Jestem full full. Czemu wyrzucam Goldstara? No ile to jest warte w ogóle? Siema, siema w ogóle, witam cię na live, na kanale. 50 tysięcy? Dużo. Ale to nie był Golden Star, tylko to była wazelinka. A wazelinka tyle nie kosztuje chyba. Dobra, weźmiemy sobie painkillery. Bo tutaj ktoś może być. A jak ktoś będzie strzelał po nogach, to warto sobie być już na przeciwbólowych środkach. Chociaż mam chyba morfinę jeszcze, morfina mi jeszcze działa. Ale... Siemanko, Michał. Metal, słyszę metal. Przed stacją ktoś się bawi.
Przed stacją albo za stacją. Ktoś jest. Jest przede mną. O, siemaneczko, Szymon jest, witam cię. Jest przed stacją jakiś koleś, znaczy za stacją chyba. Chyba słyszał mój skok, nie jestem pewny. Ale być może słyszał mój skok. Dlatego koleś na razie się nie wychyla. Tłumik. Nie wiem skąd. Chyba za. Mi się zdaje, że koleś dopiero był na stacji i poszedł dalej stacją. Nie wiem, zaryzykujemy, idziemy. Słyszałem tłumik. Strzały z tłumika. Nie wiem, gdzie on jest. Koleś gdzieś blisko jest. Dobra, weźmiemy jeszcze jednego painkillera.
Tam jest. Leży. Dobra. Wytropiłem go. Dobrze, że miałem słuchawki. Dobrze, że miałem słuchawki. Wytropiłem dziada. Po zapachu szedłem, po zapachu. <laughs> Dobrze słyszałem ten tłumik mi dużo powiedział, że on tutaj jest. Ten tłumik go zdradził. Dobra, ja myślałem, że to jakieś, nie wiem, wielka zwierzyna, ty myślałem, że to jakiś grubas, a to... No to zwykły jakiś koleś z sajgą dziewiątką, tylko z tłumikiem po prostu, ty. Ja już myślałem, oho, będzie wojna. Mhm. A się okazało, że nie będzie wojny żadnej. M700, tak? I co teraz? Tu mamy dwa hełmy. Ktoś tu jest.
О, кепка ебаная! Врубай батю!
Uhu! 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 Tak, tak.
Вон он, вон он, блядь, ебашил!
Okej. Dostałem w głowę, nie? Dostałem w głowę, nie wiem od czego. Zaraz zobaczymy. Gdzie on tutaj był? Czy on wyparował? Nie, tu jest. 3 minuty, wiem, że mam 3 minuty. Dobra, miał Saigę. Saigę miał, to nieduże zagrożenie dla mnie, ale no, trafił mnie w głowę. Gdyby trafił mnie w oko, to bym nie żył, ale trafił mnie w hełm. Uuu. Dobra, 2 minuty mamy. Czy ja chcę coś tutaj po tym kolesiu? Lalalalalalala, M700, nie ma.
Левый коронный, правый похоронный.
Ktoś tam makarony ktoś chce. Ja nie chcę żadnych makaronów, biegniemy dalej.
2 minuty do wyjścia, szybko! Szybko! Bo czas nas goni. Jeszcze pójdę na złe wyjście, to będę się śmiał, nie? Nie, dobra, idę w dobre miejsce idę. Prawie na kamerce mnie nie widać. Dobra. Z tym się nie chce strzelać. Heada do bota? Nie, nie będzie heada do bota. Dobra, udało się wyjść. Minuta do końca rajdu. Za mały plecak wziąłem. Gdybym wziął większy plecak, to by więcej sobie wyniósł. A tak to wziąłem malutki plecak. Halo, ja tu jestem na tej kamerce. Uuu, siema. Ciemno się zrobiło, siemanko. <laughs> Dobra, co tam udało się pozabijać? Ile expa? Jestem ciekaw. 9000 expa, 33 minuty. No i plus 3 graczy i 2 graczy z kawów na samym końcu. Więc w sumie 5 padło. No.